Witajcie serdecznie. W dzisiejszym odcinku wracamy na chwilę do Pizy. Mamy tu zlepek różnych wideo i zdjęcia z tego, co zazwyczaj zamawiamy w restauracjach. Przyjeżdżamy tu od 2016 roku i w większości gotujemy sami lub stołujemy się w zaprzyjaźnionych miejscach. W Pizie prawie każda restauracja ma osobę, która stoi przy menu czy wejściu i zaprasza do środka. W ten sposób poznaliśmy kilka fajnych osób, które z kolei opowiadają nam lokalne historie, gdzie warto coś zwiedzić, czy polecają inne miejsca restauracyjne.
Tutaj pizza kosztuje margarita 8 euro.
No macie różne. Margarita 8 euro. Potem idzie Napoli, jest mozzarella, pomidorki,
8, 8, 8, 8, 9, 10, 13. Najdroższa pizza kosztuje 16 euro.
kaparki. Mhm. Może dlatego, że nazywa się dei Miracoli. A Cavalieri, czyli tam, gdzie jest ten część uniwersytetu, Piazza dei Cavalieri, też 16 euro.
16 euro.
Ale słuchajcie, trzeba być naprawdę bardzo głodnym, żeby całą tą pizzę zjeść tak bez problemu. Proszę.
Tak wygląda.
To jest margarita. Czyli tylko i wyłącznie salve. Czyli tylko i wyłącznie pomidorki, mozzarella, ciasto i bazylia. Czyli generalnie te trzy kolory flagi włoskiej.
Tutaj dla bezpieczeństwa i wszędzie chyba już w dużych miastach teraz tak jest, czy wokół
Zielony, biały i czerwony. No to te barykady ponastawiane.
ważnych takich miejsc, odwróćmy się, są takie albo donice, albo jakieś betonowe bariery, żeby nikt tutaj nie wjechał ciężarówką. Co prawda jest troszeczkę miejsca i taksówka tutaj wjeżdża, ponieważ tu zaraz niedaleko jest hotel. Mnóstwo, mnóstwo restauracji. Wszystkie te restauracje, albo 90% tych restauracji zamyka się o godzinie 12?
Ale nie tu.
Nie tu?
Nie na tej ulicy.
Ale niektóre się zamykają.
Te mniejsze, takie może jak gelaterie, lodziarnie, coś takiego. Sklepy tak. Pierwsza godzina jest.
Wszystkie sklepy tak.
Druga godzina zamykają się na siestę i otwierają się ponownie piąta, szósta.
Tak naprawdę siesta.
Oni w tym czasie jadą do domu.
Siesta to chyba się mówi w Hiszpanii, bo tutaj się mówi, że to jest a takie aperitivo, to jest czas na aperitivo.
No, jadą do domku, po prostu jedzą obiad z rodziną, odbierają dzieci ze szkoły, robią sobie przerwę w ciągu dnia.
A, tutaj jest ten hotel, do którego taksówki dojeżdżają.
Jest bardzo bezpieczny.
Bardzo wszędzie jest tak naprawdę policja i karabinieri.
No, widać po prostu, przejeżdżają, nie ma czegoś takiego, że jeżeli ktoś chce coś narozrabiać, to musi się liczyć z tym, że
Że się prędzej czy później pokażą.
w każdej chwili może się pojawić gdzieś policja.
Czasami tędy przejeżdżają. A w ogóle tu są trzy rodzaje policji.
Tak.
Przynajmniej trzy.
Przynajmniej trzy.
Carabinieri, czyli tak jakby policja wojskowa.
To jest policja wojskowa, tak jakby oni są dosyć mocno uzbrojeni.
Jest policja, policja i jest...
Mhm.
Co jeszcze jest?
No to inaczej, to są cztery w takim razie.
I finansowa policja.
To są cztery w takim razie. Jest Policja di Finanza, Policja Locale, Carabinieri.
Carabinieri.
Ciemno.
Good morning, how are you?
Morning. How are you? Very well.
A to nasza zaprzyjaźniona restauracja, w której jest, co my tu mamy?
Lovely to see you.
Bruschetta Toscana, tagliatelle, wino. 12 euro było, ale jest zakryte. How much is that? The bruschetta, tagliatelle, what's the...
This menu for the moment is not available. We will make this.
A, okej.
This and that. This is appetizer, one spritz and bruschetta. It's 7 euro.
A, 7 euro bruschetta, czyli taki chlebek zapiekany z pomidorem i bazylią i do tego Aperol Spritz drink 7 euro kosztuje.
I Aperol Spritz.
A poniżej mamy
Menu steak,
steak, czyli stek, ziemniaczki i winko i kosztuje 22 euro.
22. Buongiorno.
Bardzo fajna restauracyjka.
Emiliano.
Torre. Emiliano, buongiorno.
We're making a video for the channel YouTube.
Come stai?
<laughs> Buongiorno.
How are you? Tutto bene?
Bene, bene.
Ciao bella, buongiorno, buongiorno. Dai che ora diventiamo famosi, eh?
Sì.
Un po' di acqua, some water.
Co my to mamy?
No, some dolce, dolce menu.
Dolce, yes. Bring the menu or some or
Menu. Tiramisu. No i śniadanko.
Na śniadanie kawa.
Trochę dziwnie to wygląda, ale tak to właśnie tutaj wygląda. Słuchajcie, widzieliśmy nawet jeszcze, jest godzina w tej chwili za 20 12.
Espresso, no tak silne i gęste, że to można nożem kroić. A do tego kieliszek grappy.
Grappa ile procent ma?
Była bodajże, no dużo. Asia ma to samo, espresso, ale z sambuką, czy to jest wódka, likier anyżowy, już wlany do środka. Próbuję sobie przypomnieć, co było, jak byliśmy w Bergamo. Chyba byliśmy na stacji kolejowej, to była 8 rano czy 8:30 i oni już o 8 rano, 8:30, oni już piją to espresso z grappą wlaną do środka. To jest espresso con grappa się nazywa. A oni tak zaczynają dzień, no, od alkoholu, basically.
A to?
A że my lubimy Włochy, to robimy dokładnie tak samo.
No jesteśmy na urlopie przecież.
I robimy to dla was specjalnie, bo tak normalnie to byśmy tego nie robili. Ale jak to pan Makłowicz powiedział, ja tu jesteśmy tutaj dla was, a nie dla nas.
Tak, i Emiliano nam przyniósł jeszcze tiramisu.
Bzdura. Tiramisu.
Grazie mille.
Grazie.
Domowej roboty tiramisu. Niam. To jest najlepsze tutaj tiramisu, jakie jadłam we Włoszech w ogóle.
A to nad Como?
To nad Como było dobre, ale było drogie. A to jest połowa połowy ceny. Jest więcej. Nie no, nie zjadłam wszystkiego, podzieliłam się z Sebastianem oczywiście.
A. Wyrywając mi słoiczek z ręki.
I teraz wam powiem, jak smakuje grappa.
To już jest drugie podejście w ogóle, chcę wam powiedzieć.
Jedzie spirytem. Takim 80%. Mam rację?
Ale ja nie bardzo rozumiem, dlaczego krytykujesz mój napój. Ty miałaś z anyżkiem, ja mam grappę. Ja nie bardzo rozumiem. Komentarze dziwne takie są, no. To jest moja grappa.
Smacznego.
Cin cin.
Cin cin.
No i teraz, dlaczego warto wracać w te same miejsca i być z ludźmi przyjacielscy?
Kim?
Poszedłem zapłacić za naszą kawę, za tiramisu, za grappę. Kosztowało nas zero. Po prostu Emiliano powiedział, tym razem to jest
Jeszcze wzięliśmy numer telefonu.
prezent. Wzięliśmy numer telefonu, obiecał, że powozi nas po okolicy następnym razem, jak przyjedziemy. Ale no, tak to wygląda. No.
Tak, jak będziecie przyjeżdżać do Pizy przez 8 lat i będziecie,
Mieli paru znajomych, to tak to będzie wyglądało.
nawiążecie tutaj różne kontakty, tak <laughs> będzie to wyglądało dokładnie.
Teraz idziemy się przywitać z kolejnym znajomym.
Tak, bo tu z tyłu jest kolejna restauracja, którą też polecamy. Ta restauracja nazywa się, pomyślę, Bar and Food 62.
Sebastiano.
Jimmy! Bello. Tutto bene?
Jimmy molto famoso.
Hello.
Hello to everybody in Poland.
Zapraszamy Polskę.
O, widzicie?
Siema Polska, witamy Polska.
Proszę bardzo. Yeah, keep going. You know more. We know you know more. We know you know more. I haven't, I...
Piękna Polska. Dziękuję, dzień dobry. Stop.
Koniec.
Bar and Food 62, czyli bar i jedzenie numer 62.
We have a small little channel on YouTube. Just trying.
You eat there?
No, we had the coffee and grappa.
Jimmy'ego poznaliśmy pierwszy raz, kiedy przyjechaliśmy do
We're going across the river. I'm going to get tartufo
Ah, tartufo.
Włoch, albo drugi raz.
and then we're back for lunch.
Okay.
But only just some pancakes, crepes.
Pierwszy czy drugi raz?
It was a beautiful shop, only tartufo in Corso Italia, but I think they closed now.
No, there is the one.
But maybe somebody else. Yes, somebody.
Yeah, there is one literally across the river on the left-hand side. They have enough of tartufo stuff, tartufo salsa.
Co tutaj można zjeść? Typowo toskańskie, antipasti,
We'll be back. We'll be back for lunch, and then we're
Okay.
12 euro,
gonna have to go to Emiliano for dinner.
Ah, okay.
pizza, gdzie mam pizza? Pizza margherita kosztuje 7 euro, czyli w tej pierwszej restauracji kosztowała 8, a tu kosztuje 7. Także jest troszeczkę taniej.
No im dalej od wieży, od tam, gdzie naprawdę tylko turyści będą siadać, no to robi się troszeczkę, troszeczkę taniej.
Tak, tutaj mamy <coughs> bruschetta, frytki, pasta o pizza, lasagna
Lasagna. To akurat zdjęcie lasagne jest pokazane.
i napój, i to kosztuje 13,50.
No a tu są takie inne jeszcze. Pierwsze danie, drugie danie plus contorno. Co to jest contorno?
Dodatki.
A jakieś dodatki.
To jest dodatki. Albo frytki, contorno, French fries,
What's contorno, Jimmy?
French fries.
grilled vegetables.
Yeah, yes.
Yeah. It's side dish po angielsku.
I napój i kosztuje 20 euro. Także też polecamy.
No.
Jedna obok drugiej.
Menu is very good. Take a seat menu seafood. Very good. It's a first course, second course, side dish, drink.
No.
Eat good and save money.
Nie.
5 kroków od wieży. Tu przyjdziemy na lunch.
Dobra. Tu przyjdziemy na lunch. Tak. Teraz idziemy na drugą stronę rzeki.
Poczekaj, czy to się nagrywało? Nagrywało się chyba. Dobra.
Joanna, have a beautiful day.
I will be back in about an hour, hour and a half. We're only going to get the tartufo and then we'll be back for lunch.
I hope you find.
What is wrong with that guy with the tabaki? Why is he never open?
Oh my God, he go in vacation. All year in vacation stay.
No, let's go. Don't waste time. See you in a while.
No i passeggiare.
Passeggiare e poi tornare.
See.
Puoi tornare.
Ok.
<laughs> See you later.
A dopo. Ale się ładny dzień zrobił.
I tak jak obiecaliśmy, wróciliśmy później na lunch.
No to jest tradycyjna zupa z winogron.
To jest
Taka trochę rzadka, ale do tego jest przekąska.
przekąska.
Przynieśli nam całą focację. Zazwyczaj dostajemy tylko takie kawałeczki chlebków różnych w koszyku. To jest normalne, że takie rzeczy przynoszą.
Znaczy to nie jest normalne.
Nie jest w takiej ilości. Zazwyczaj dostajemy 2-3 kawałki focaccji, kawałek jakiegoś toskańskiego chlebka, zupa, grazie. Jest typowa toskańska zupa, już taka prawdziwa zupa. Nie?
Pewnie jest.
Na pewno bardzo dużo fasoli, bo oni uwielbiają fasolę. Pełne sofrito, czyli cebulka, marchew, groszek,
No tak.
oberżyna i wydaje mi się, że i pecorino. I pecorino ser.
A, ser pecorino. Smacznego.
No, spróbujemy.
Parmigiano.
Grazie. Nie, nie, to nie jest pecorino. To jest kaszka jakaś, chyba kukurydziana.
Polenta.
Polenta. Mhm.
Przepyszna. Przepyszna.
W połowie jedzenia
W połowie jedzenia zorientowaliśmy się, bo przyniesie nam też parmezan, całą. I mówię, spróbuję całą cukierniczkę parmezanu.
całą cukierniczkę parmezanu.
Mówię, spróbuję, jak smakuje zupa z tym parmezanem. Słuchajcie, kompletnie zmienia smak, bo zupa była świetnie doprawiona, ale to może troszeczkę tej soli brakowało.
Bo ona była mniej słona.
Ale to parmigiano właśnie spowodowało, że jest bomba. Można jeszcze polać też oliwą zupę, ale ja wolę nie, bo troszeczkę za tłuste będzie. Jest przepyszne.
Potwierdzam. Niam, niam.
Tak się akurat złożyło, że oboje zamówiliśmy to samo. To się raczej nie zdarza. Tortellini e porcini e tartufo, czyli małe
Pierożki.
pierożki z prawdziwkami i z truflami. Bon appetito.
I tak wyglądają nasze doznania kulinarne w ciągu dnia. A za chwilę kolacja.
Zupa cebulowa i zupa leguminowa.
To jest warzywna tak naprawdę. To jest zupa warzywna po prostu. I tak jak zawsze, właśnie zapytaliśmy, czy tak powinno być. Parmigiano. Troszkę parmigiano, żeby dodać smaku. Ostrzejszego smaku.
To jest troszkę.
To jest troszkę.
I oliwę można dodać.
Starczy i troszeczkę oliwy. Spróbuję.
Pięknie.
Tak to wygląda.
Bardzo niestandardowo zamówiliśmy na drugie danie.
No ale parę ciekawostek właśnie, no. To Asia zamówiła sobie coś, co normalnie jest jako starter. A zamówiła sobie, dostała zupę jako pierwszą i teraz dostała melon z szynką. To jest zazwyczaj jako starter. Wielkie kawałki <laughs> melona i cudowne prosciutto.
Czyli suszona szynka.
Czyli szynka suszona. Bo jest prosciutto i jest prosciutto crudo. Prosciutto crudo, no to jest taka szynka, ona jest taka mokra, ma sok w sobie.
Parzona.
Parzone.
Mhm.
A to prosciutto to jest prosciutto wędzone, suszone, to wisi takie wielkie nogi, nie wiem, może kiedyś je widzieliście, wiszą wielkie takie nogi, to wygląda, jak to było lekko zapleśniałe, ale czasami jest, czasami nie.
Suszone. A tu mamy pizzę.
A ja mam pizzę. Zobaczcie wielkość tego.
I ta pizza będzie kosztowała coś koło 10 euro?
Nie, nawet nie całe chyba.
Coś koło 10 euro.
I to jest pizza prosciutto e funghi e mozzarella, czyli z szynką, z grzybkami i dodatkowo jeszcze jest ekstra mozzarella położona na to.
Mozzarella.
A! Pierwszy raz dostałem pizzę, która jest pokrojona. Okay? Tego nigdy tutaj nie robią. I nawet nie lubią jak się, bo pizzą się tutaj nie dzieli. Jeżeli zamawiasz pizzę, to jedna pizza jest dla jednej osoby.
Jednej osoby.
Nie ma czegoś takiego, że mówię, pierwszy raz widzę na talerzu, że mam pokrojoną pizzę na trójkąt.
Dostosowujemy się do turystów.
No chyba tak. Chyba tak.
Ale keczupu nie dostaniesz.
Keczupu nie i broń Boże nie pytajcie nawet o keczup. Jeżeli macie ochotę, żeby czymś pizzę polać, to jest coś takiego jak oliwa z oliwek z dodatkiem chili.
Chili.
I to tak dodaje tego takiego pikantnego posmaczku, <laughs> ale nigdy keczup. Nigdy keczup.
No to smacznego. Która jest godzina?
Jest godzina 20 za 15 dziesiąta.
Za 15 dziesiąta. Godzina za 15 dziesiąta.
Ludzi nie ma.
Zero ludzi.
Cisza, spokój. Teraz to jest czas przyjść i robić sobie zdjęcie.
Mhm.
Po urlopie we Włoszech zawsze wracamy z dodatkowymi kilogramami. Wszystko jest świeże, smaczne i jest tego dużo i naprawdę nie sposób się oprzeć. Podpatrujemy też pomysły, aby spróbować ugotować coś podobnego później w domu. Kolejny dzień i zobaczymy, co dziś wybraliśmy z karty. Idziemy do restauracji, w której pracuje Jimmy, ale zanim tam dotrzemy, jeszcze raz po raz 100 050 obejdziemy dookoła Krzywą Wieżę.
W ogóle jest tak dużo ludzi, którzy robią sobie różne zdjęcia, a cała reszta im przeszkadza. Więc najlepiej to pomyśleć, jak zrobić sobie z wieżą selfie. Czyli trzeba obrócić kamerę.
Czasami ludzie taką jogę odczyniają, że
No, trzeba obrócić kamerę. O. I teraz kombinować.
It turned out to be really And when I said
Jimmy'ego poznaliśmy na naszym pierwszym wyjeździe do Włoch w Pizie i co prawda nie jest on właścicielem restauracji, ale zawsze kiedy tam idziemy, mówimy, idziemy do Jimmy'ego.
Jak to się nazywa?
Prosciutto e melone.
Prosciutto e melone. A to jest tartar z tuńczyka i na wierzchu jest stracciatella i pistacja.
Like this, no, facciamo così. Ok. For Mr. Sebastiano. You want this or no?
Yeah.
Yeah, I put here.
You've destroyed such a beautiful meal.
Ah, Sebastiano, now you don't have difficult to clean this.
I never do.
Sebastiano.
It's like a royal serving, yeah?
No, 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 no. The proper way of eating fish. What do you have to have in your hands?
Spoon.
Two forks.
Two forks.
Yeah.
Yeah, but this one is with...
Don't worry about the bones.
No, I want you don't have bones.
But I like bones. Take the big, big one, yeah. I don't mind. I destroyed my fish.
I destroy your fish.
You know that fish was already dead. You didn't have to kill it again.
I kill this 3 times this fish.
And I want the skin.
Ah, Sebastiano, now you don't have bones, my friend.
Yeah.
You don't have difficult to clean this fish.
Brachium, commendo.
Perfetto. I hope no more bones.
Ah. Yeah, but I want the skin.
I let you here.
Yeah, please, yeah.
I let you.
Tutaj są smażone owoce morza w głębokim oleju. Do tego grillowane warzywka. A tutaj jest pizza.
Szynka i grzybki.
Szynka i grzybki. Pięknie. Jak duża jest ta porcja? No jest spora. <laughs> Pizza też jest olbrzymia.
Te smażone w głębokim oleju owoce morza to moje ulubione danie, ale za to Sebastiano najbardziej lubi pizzę. A tutaj kolejny dzień, około godziny między 9 a 10 rano. Tak wygląda typowe włoskie śniadanie w Pizie przynajmniej, gdzie wypija się kawkę i zjada coś słodkiego. Postanowiliśmy zrobić tak samo. Włochy to kraj słońca, sztuki i romantycznych krajobrazów, a przede wszystkim raj dla smakoszy. Na każdym zdjęciu, gdzie widać pizzę, jest ona ręcznie robiona. Często wypiekana w tradycyjnych piecach, aż do momentu, gdy brzegi stają się idealnie chrupiące, a środek rozpływa się w ustach. Składniki najprostsze, ale najwspanialsze. Świeże pomidory, które na pewno rosły w pełnym włoskim słońcu, mozzarella, która ciągnie się przy każdym kęsie, oliwa z oliwek z nutą trawy i słońca, a do tego bazylia, która pachnie jak włoska wiosna. Ale włoska kuchnia to nie tylko pizza. Jedliśmy polentę, mocną w smaku potrawkę z dzika, w każdej możliwej wersji także owoce morza. Słuchajcie, Włosi lubią jeść i dużo rozmów jest na temat jedzenia. I co najpiękniejsze, we Włoszech nie je się za bardzo w pośpiechu. Włosi kochają jedzenie i rozmowy o jedzeniu. Przy stole dyskutują o tym, co właśnie jedzą i co będą jeść jutro. Bo jedzenie tutaj to nie tylko smak, to sposób na życie. Każdy posiłek to praktycznie święto. Proste składniki i wielki smak. Oprócz jedzenia jest także kawa i wszelkie napoje, a także gelato. Ale o tym może innym razem. Tymczasem dziękujemy Wam za uwagę, zapraszamy do subskrypcji oraz do zobaczenia w kolejnym odcinku.